Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Jest dzisiaj niedziela i wybrałem się z tatą na rowery. Niedawno wróciłem z ferii. Było bardzo super, wyjazd się bardzo udał. To mój pierwszy taki wyjazd na narty za granicę. Bardzo super, bo naprawdę mi się mega podobało. Jedyne co, no to ta podróż. Jechałem 23 godziny, więc to naprawdę długo, ale było warto to przejechać. Było naprawdę super, ale jednak bardzo też tęskniłem za lasem i tutaj wróciłem już niedawno, tak jak wam mówiłem. No i wybrałem się do lasu zobaczyć, co tam słychać. Jestem właśnie w lesie, już wam tutaj pokazuję, zresztą myślę, że widzicie. Też u nas jest, słuchajcie, taka sytuacja, dowiedziałem się, że coraz więcej wilków jest w naszym regionie. Tutaj w regionie Mielca, w powiecie kolbuszowskim, też w miejscowości Fredropolu, koło Przemyśla, najprawdopodobniej wilki zagryzły mężczyznę. Najprawdopodobniej, z tego co czytałem, nie jest to jeszcze pewne. I ogólnie, słuchajcie, u nas te wilki zbliża, już jest tutaj ich coraz więcej. W powiecie kolbuszowskim coraz częściej widywane są koło wsi, bardzo podchodzą do ludzi. Trzeba bardzo uważać, też blisko ulic często chodzą. One, tak jak wiecie, bardzo są niebezpieczne. 16 wilków nawet było widziane w jednej watasze tutaj w naszym regionie. I naprawdę robi się bardzo nieciekawie, bo zmniejszają populację zwierząt, szczególnie saren. I one tutaj się właśnie z Bieszczad przeniosły tutaj, to jest około 160 kilometrów, więc dużo przeszły i one po prostu, słuchajcie, wyjadają wszystkie zwierzęta leśne, a to bardzo niedobrze. W Bieszczadach już większość po prostu wyjadły, więc przenoszą się tutaj. Jeszcze tak niedawno, parę lat temu, to one tylko były w Bieszczadach, a teraz już jest ich naprawdę coraz więcej, a to bardzo niedobrze. A co prawda one są pod ochroną i nie ma na nie odstrzału, ale kto wie, czy jak się to tak dalej potoczy, czy nie będzie na nie odstrzału. Nie wiem. Chciałem też powiedzieć, że niestety dzisiaj jest tak jakby ostatni dzień ferii. Jutro już wracam do szkoły, poniedziałek. Trochę szkoda, ale z jednej strony, z drugiej strony też się cieszę, bo zawsze mogę wrócić do kolegów. No i też będzie fajnie na pewno. Chociaż jednak te ferie naprawdę mi się udały, ten wyjazd do Włoch.
Też naprawdę dzisiaj taka też średnia jest pogoda, słuchajcie. Jest -1, ale odczuwalna jest taka, że naprawdę nie jest fajnie. Ja odczuwalna jak -10. Jest taki słaby niby wiatr, ale jak zawieje, to po prostu można się zacząć, bo to jest tak zimno, jak nie wiem co. Też leży tak ciutkę śniegu, zobaczcie sobie. O, patrzcie, tak lekko jest, co prawda w mieście prawie w ogóle nie ma, tylko takie zaspy pozostawały. Dzisiaj pogoda nieprzyjemna, liczę na lepszą. Jednak na rower to pogoda taka jest dla mnie najlepsza, jak jest tak około 10 stopni i słońce, tak jest dla mnie najlepsze. Ale jednak bardzo tęskniłem, słuchajcie, za lasem. Cieszę się też, że wróciłem właśnie. To jest taki fajny, duży plus, że mogę już jeździć do lasu. Z tatą bardzo lubię. Tak fajnie, tradycyjnie co niedzielę. A i częściej na tygodniu też często jeździmy. Naprawdę mi się to podoba, jest super. Na razie będę kończył. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.